No pewnie, że bez.
Bez lepiej?
No Rachel, oczywiście.
Dziś jesteśmy w Bydgoszczy na osiedlu Wyżyny. Jak widać, kładki już nie ma. Zapytaliśmy Was, czy lepiej było, jak była kładka, czy jak jej już nie ma.
Jak była.
Jak była? A dlaczego?
A można było szybko przebiec na tramwaj, a tutaj trzeba na światłach czekać.
Według mnie jak kładki nie ma, jest lepiej. Bezpieczniej, wygodniej, jaśniej.
Dla niepełnosprawnych lepiej tak, natomiast to przejście jest bardzo niebezpieczne. Tutaj dzieciaki chodzą z telefonami przed nosem. Na pewno się tutaj zdarzy nieszczęście, nie projektuję, nie chcę tego, ale wydaje mi się, że dla dzieci na pewno jest to mniej bezpieczne, nie?
Bez kładki oczywiście, no jasne.
Zmiana na dobre.
Jak była kładka, zdecydowanie.
A dlaczego?
Bo łatwiej było ogólnie. Na tramwaje nawet. Tak to na światłach trzeba stać cały czas.
No przecież starsze osoby jak miały chodzić z kładką albo matki z wózkami, no przecież to takie logiczne jest, nie?
Bez lepiej.
Lepiej, wygodniej?
No, oczywiście.
Ogólnie jak była, ale tam chyba o niepełnosprawnych ogólnie chodziło, więc ja w sumie to się nie powinienem wypowiadać.